W dziele o wierze katolickiej w 56 rozdziale święty Izydor z Sewilli w następujący sposób przedstawia zapowiedzi o wniebowstąpieniu Chrystusa. Że zaś po zmartwychwstaniu swoim w formie człowieka Chrystus wstąpi do nieba, aż do Ojca, już prorok Daniel powiedział: Patrzałem w nocnych widzeniach, a oto na obłokach nieba przybywa jakby Syn Człowieczy i podchodzi do Przedwiecznego, to znaczy do Ojca. Po czym Daniel dodaje o Panu Jezusie: Powierzono mu panowanie, chwałę i władzę królewską, a służyły mu wszystkie narody, ludy i języki. Panowanie jego jest wiecznym panowaniem, które nie przeminie, a jego królestwo nie ulegnie zagładzie. Którego wstąpienie do nieba także psalmista w psalmie 19 tak wskazuje. Wychodzi jak oblubieniec ze swej komnaty, weseli się jak olbrzym, co drogę przebiega. Wschodzi na krańcu nieba, a jego obieg aż po krańce niebios. Przychodząc bowiem z nieba, aż do piekieł zstąpił i powróciwszy, odnowił swój przybytek, wstąpił i zasiadł po prawicy Ojca, od którego przedtem sam wyszedł. Którego wstępowanie do nieba, czy wejście, które radosnym jest zadeklarowane, psalmopisarz wskazuje w psalmie 24. Ujrzały bowiem potęgi eteryczne, czyli aniołowie, ciałem Chrystusa wstępującego na obłokach i wchodzącego w bramy niebieskie i powiedzieli: Bramy podnieście swe szczyty i unieście się, prastare podwoje, aby mógł wkroczyć Król chwały. Któż jest tym Królem chwały? Pan dzielny i potężny, Pan potężny w boju. To wstępowanie Jego i w innym miejscu przypomina Dawid, mówiąc w psalmie 18. Lecąc cwałował na cherubie, a skrzydła wiatru go niosły. I ponownie w psalmie 68. Wstąpiłeś na wyżynę, wziąłeś jeńców do niewoli, przyjąłeś ludzi jako daninę, nawet opornych, do Twej siedziby, Panie. Którzy zarazem jakby byli na czy w ziemi, a mówi się, że nie wstępowali. Lecz ponieważ i wziął jeńców do niewoli, nie w inny sposób przecież, niż pokonawszy śmierć. Zatem i samo ciało, które z ziemi przyjął, to jakby jeńców do nieba doprowadził, czyli otworzył niebo dla wszystkich.
Stąd i następnie po tym prorok pociesza wszystkie ludy, zachęcając je do chwalenia Boga i również to wniebowstąpienie Chrystusa takim zapowiadając, mówi w Psalmie 68. Śpiewajcie Bogu Królestwa Ziemi, zagrajcie Panu, który przemierza niebo, niebo odwieczne. Jego majestat jest nad Izraelem, a jego potęga w obłokach. I dobrze powiedział nad Izraelem, ponieważ to miejsce w Izraelu jest, gdzie Chrystus zmartwychwstał i skąd wstąpił do nieba. I prorok jeszcze tam wspomina: Boże, widać Twoje wejście, wejście Boga mego, Króla mego. Na widoku bowiem wszystkich apostołów oraz 500 ludzi wstąpił do nieba.